Nazywam się Bogdan Smolorz, jestem w wieku sześćdziesiąt plus. Jestem piekarzem od lat czterdziestu siedmiu. E, całe moje życie właściwie upłynęło w piekarni, ale w roku dwa tysiące trzynastym stałem się pierwszym w województwie opolskim piekarzem certyfikowanym ekologicznym w standardzie bio. No i to zupełnie zmieniło moje postrzeganie produkcji, wytwarzania pieczywa. I to był zupełnie nowy przełom w mojej zawodowej karierze piekarskiej. Prowadziłem warsztat własny, małą rzemieślniczą piekarnię w województwie opolskim od roku dziewięćdziesiątego. Czyli teraz jakby mamy trzydzieści trzy lata prowadzenia zakładu piekarskiego. Wtedy postanowiłem w roku dwa tysiące trzynastym, że wszystko w swoim zakładzie zmienię i od tego czasu stałem się piekarnią organiczną. Zatem poszło stworzenie na Śląsku w Mikołowie ekologicznego targu Eko Bioorganic Centrum, zamkniętego w hali, gdzie od dziewięciu lat co sobotę e, przyjeżdża mnóstwo klientów z aglomeracji śląskiej na zakupy i to było stworzone miejsce dla certyfikowanych zazwyczaj rolników, serowarów, wędliniarzy, rzeźników, e, no i wszystkich wytwórców kiszonek. E, I tam jest miejsce, gdzie co tydzień w sobotę jest mnóstwo, mnóstwo producentów ekologicznych i to miejsce miało, według opinii innych, upaść po trzech miesiącach, pół roku. W tym roku będziemy świętować dziewiątą rocznicę powstania. Nie ma miejsca już dla wystawców, bo tyle osób certyfikowanych może samodzielnie na miejscu swoje produkty sprzedawać. Od mojej wyprowadzki z Opolskiego na Mazury prowadzi to teraz moja siostra Sonia Kmiecik. No i tak to miejsce stało się czymś kultowym. Natomiast później zauważyłem, że kontakty z ludźmi, relacje z ludźmi no, narastają, ludzie dzwonią, dopytują, pytają. Wielu poznaliśmy tam na tym ekologicznym targu. No i kiedyś wziąłem udział w jakimś wywiadzie takim na YouTubie i sobie pomyślałem wtedy, czytając opinie i komentarze ludzi, że to jest doskonałe miejsce, żeby dzielić się tym, co wiemy. No a ja z racji no już jednak jakiegoś tam doświadczenia w branży wytwarzania chleba i produktów żywnościowych, postanowiłem, że założę kanał na YouTube Ten kanał się nazywa Piekarz Bogdan Smolorz. I stworzę takie miejsce, taką platformę, gdzie będę mógł zapraszać gości w tematyce odżywiania, zdrowego odżywiania, szkodliwości środków ochrony roślin, szkodliwości glifosatu. No i idąc za tym w lipcu ubiegłego roku, czyli teraz tak naprawdę jest dopiero pierwszy rok, zakończyło się dwanaście miesięcy budowania tej platformy na YouTube. Okazało się to, że, że to jest przydatne, że odwiedzający to miejsce polubili i w rok na kanał zarejestrowało się ponad pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów, co jest dla mnie czymś niepojętym, bo pamiętam, jak miałem dwa tysiące i myślałem sobie, że tak już zostanie, że to już się nic więcej nie wydarzy. Ale dzięki e, niezwykłym gościom, którzy bywają na kanale, wiedzy, która tam jest rozsiewana przez gości, trochę przeze mnie, e, no okazało się, że to jest doskonałe miejsce i tak też działamy. Docieramy do, do, no do wielu, wielu dziesiąt, set tysięcy ludzi. Przez ten rok filmy zostały obejrzane trzy i pół miliona razy. I to pokazuje skalę, jaki możemy mieć wpływ, tworząc jakieś platformy, ale jednak YouTube'owe, gdzie mamy, patrzymy ludziom w oczy, twarzą w twarz. Oni mogą nas poznać, mogą nas śledzić na bieżąco, miesiąc po miesiącu, widzą, kim jesteśmy, czym się zajmujemy. No i stąd ktoś, podobno jakaś miła pani, mnie zaproponowała do plebiscytu Organic League. No więc oto jestem. Dziękuję Państwu za uwagę. Bogdan Smolorz, piekarz. Do zobaczenia. Cześć.